Witam, z tej strony Rafhart. Dzisiaj będzie o złączce albo złączkach, <clears throat> więc mamy tak, szybko złączkę z zaworem odcinającym i to jest jak wszystko wyprodukowane w Chinach, znaczy może nie wszystko, ale taki zestawik raz, dwa, trzy, cztery, pięć złączek, plus do tego szybko złączka. Kosztuje w granicach 30 zł. Na Amazonie, jeżeli ktoś ma Prima, ktoś mnie posłuchał, <laughs> że się opyla za 5 dych kupić na cały rok, a to mija teraz już prawie rok minął od tego czasu, jak Wam o tym mówiłem. I to się opłaca. No to słuchajcie, no za 30 zł tadam, taki zestawik. Całkiem fajny deal. Mam nadzieję, że będzie szczelny, mam nadzieję, że nie będzie przeciekał. Tutaj mamy gwint 1/8, więc możemy sobie, <clears throat> czyli mamy taki sam gwint jak tutaj w tym aerografie. Teraz tak, dwie szkoły. Szkoła numer 1 to jest coś takiego, więc jeśli mamy na przykład dwa albo trzy albo cztery aerografy i każdy z nich ma tutaj 1/8 na końcu, to możemy sobie taki myk zastosować, że mamy po prostu tutaj, chociaż powiem Wam, że to nie... Sami widzicie, mamy tutaj aerograf, tak, mamy tutaj to połączenie. Tak może być średnio. Tak może być średnio tutaj z wygodą. Ja wolę, jeśli tutaj jest po prostu wężyk wrzucony. <clears throat> Wtedy mamy troszeczkę większą wygodę. Już szukam właśnie wężyka. I wtedy możemy zrobić na końcu. Czyli mamy kompresor, mamy wyjście z kompresora. Na przykład taką szybko złączkę tutaj zastosować. Ja mówię tutaj o tej 25, którą ostatnio pokazywałem na kanale. Czyli to sobie wkładamy. Moment, ja sobie zakręcę. Więc mamy tak zrobione. To sobie wkładamy po prostu w tą szybkozłączkę w kompresorze. Tutaj mamy wyjście na szybkozłączkę i mamy coś takiego. Cyk. No, taki szybki sposób. Daje to nam mniej więcej tyle, że po drugiej stronie, czy tu akurat mam taki miks zrobiony do Pache, ale mamy mniej więcej to, że mamy tutaj wolne. No, o dobra, to Wam tak pokażę. Tu mamy taki miks zrobiony i to mniej więcej wygląda tak, że tutaj mamy wolną O!
Szok i niedowierzanie. Wyobraźcie sobie, że jakieś 4 dni temu podłączyłem to wszystko do zestawu i to jest szczelne. On się nie włączy, ale szok i niedowierzanie. Dobra, nie o tym. Więc dwie szkoły podłączania. Albo tutaj sobie tą szybkozłączkę dajemy przy areografie, albo ją dajemy jak gdyby przy wyjściu od kompresora. Wtedy możemy sobie w miarę szybko zmieniać. No to generalnie po to to jest, żeby w miarę szybko zmieniać areografy, tak? Znaczy, nie wiem, czy w miarę szybko, no bo jeżeli macie jeden, to w ogóle bez sensu jest. Starczy wtedy wężyk i tyle. Jestem ciekaw też tutaj. No wygląda to w miarę porządnie, tak? To nie jest jakieś badziestwo. Jeszcze tutaj sobie zrobimy zbliżenie. Wygląda to w miarę porządnie. Mamy zaworek. Tylko ważne, żeby nie leciało i tyle. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Jeśli chodzi o plany najbliższe plany to jeszcze sprawdzenie, ale to może w weekend. Chociaż w weekend jest konkurs w Włocławku. Nie wiem, czy się wybiorę, bo mam tyle zajęć. Szok. Ale sprawdzenie głośności kompresora w najbliższym czasie i prądożerności. Test szczelności mam nadzieję, że już jest zaliczony. Serio. To nic nie przecieka. <laughs> I to po 3-4 dniach, bo tak dostawiłem, wpiąłem i nie ruszałem tego. Dobra, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.